Dzień dobry moi drodzy, jest ósmego lutego i witam Was na szóstej zimowej wyrypie Gór Suchych. E, tutaj jest miejsce startowe, jest dziewiąta rano e, i za chwileczkę ruszamy na szlak. Dzisiaj zdecydowanie jest mniej ludzi niż w zeszłym roku, ale może dlatego, że jesteśmy w Sokołowsku, a nie w Mieroszowie. Kto to wie, kto to wie. A może takie czasy, że po prostu ludzie nie mają tyle kasy.
Uważać. Trasa, trasa ma tysiąc czterysta metrów przewyższenia.
Pokażę Wam, jak wygląda punkt startowy.
Myślę, że coś tam poczujecie w nogach, jak przyjdziecie tutaj na metę.
I za chwileczkę startujemy.
Życzę Wam
Pamiętajcie o tym, że jesteśmy w lesie, nie śmiecimy, więc wszystkie napoje i tak dalej, wszystko to, co zostawiamy, zabieramy ze sobą na punktach kontrolnych. Teraz tak, jeżeli chodzi o punkt w Andrzejówce, e, przy Andrzejówce, jest to w drewnianym domku, tam będziecie mieli wszystko, kawę, herbatę, e, pożywienie, więc na pewno to jest na odcinku piętnastu kilometrów. Jeżeli chodzi na ten odcinek dwudziestu osiem, macie ten punkt z załomnicą, czyli od kamieniołomów i tak dalej. Więc pamiętajcie, tam czeka na Was ciepła zupa, także i nasi wolontariusze, i nasi pracownicy Mieroszewskiego Centrum.
<laughs> Lekki falstarcik. Ja musiałem coś jeszcze załatwić, dlatego nie ma yy, nagrania ze startu, bo nie byłem na tym starcie. I teraz mogę oficjalnie powiedzieć, jestem ostatni. <laughs> Ale mam nadzieję, że nie będę też ostatni na mecie. Tegoroczna wyrypa ma dwie trasy, jak chyba zresztą co roku. Czerwoną i niebieską. Czerwona dwadzieścia osiem kilometrów, niebieska piętnaście. Ja wybieram się na czerwoną, ale wystąpiły pewne komplikacje, bo okazało się, że nie opłaciłem pakietu startowego, no i musiałem podejść, jak już wszyscy się tam zapiszą i dokonać formalności. Jest dosyć chłodno. Jest jakiś, nie wiem, rano było chyba minus dwa, w ciągu dnia może będzie dwa stopnie, więc raczej dzisiaj będzie rzeźko. Słońca nie ma, ale nie wieje. Nie pada śnieg, więc nie jest źle, chociaż w, wysoko w górach może być lód na szlaku, więc obowiązkowo raczki. Zresztą jest to w regulaminie wyrypy, że musi być, muszą być raczki, kijki. E, znaczy dobrze jakby były kijki, Ja też mam latarkę, naładowany powerbank. Początek tych dwóch tras jest taki sam. W którymś momencie te trasy się rozejdą. piętnastokilometrowa jest krótsza, prawie o połowę, ale pomimo tego ma prawie siedemset metrów przewyższenia. Czerwona ma tysiąc, prawie czterysta. Mam ten gen <laughs> rywalizacji i kurczę, zawsze muszę wyprzedzać. No teraz trochę idę szybciej, żeby dogonić trochę ten peleton, który się ma tutaj przede mną wije, winie. Ale dobra informacja, nie jestem już ostatni. Zresztą dla bezpieczeństwa na samym końcu peletonu idzie osoba, która jest tutaj organizatorem i zamyka peleton, tak żeby mieć pewność, że wszyscy bezpiecznie zejszli na, ze szlaku. Ewentualnie coś się stanie, to żeby wezwać pomoc. Pierwsze podejście, lód na szlaku i wyciągamy raczki, ponieważ bezpieczeństwo jest przede wszystkim najważniejsze podczas takich wypraw. No i oprócz tego część osób zdejmuje kurtki, ponieważ zrobiło się już ciepło. Pamiętajcie, by idąc w góry ubierać się na cebulkę, żeby łatwo było się regulować temperaturę ciała. Kozi Wierch zdobyty. siedemset osiemdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza, czy trzy, końcówka, nie pamiętam. Dobrze, że zacząłem chodzić na siłownię i robię sobie cardio, bo nawet się nie zmęczyłem tak bardzo <laughs> na tym podejściu. Tutaj już peleton trochę się rozciąga, już nie idziemy w takiej zwartej grupie. I pamiętajcie, że idąc na szlaku z kijkami, gdy na przykład nie używamy kijków i niesiemy je w ręku, to skierujcie groty w kierunku marszu. W ten sposób mamy kontrolę nad tymi czubkami, bo bardzo często idąc w tłumie nie pamiętamy o tym i trzymając kijki za rękojeść potrafimy rękę unieść albo podnieść kijki do góry I nie mając świadomości, że ktoś idzie za nami, a szczególnie na podejściu, gdzie na przykład jego twarz może być na wysokości waszych pośladków, te kijki możemy po prostu wbić komuś w oko. Ujęcie na raczki zakładasz, bo to... Ale ty masz taki jakiś ultra.
Słuchaj, nowe są, uczę się je zakładać. Są raki, tylko takie mini raki, o.
No i to są... I pewnie są lżejsze też o połowę, nie?
Tak. Coś tam się wbija.
Kolec jest dłuższy o wiele.
Zobaczymy, jak będę na mecie, to znaczy, że działają.
A, bardzo miło.
Oglądaliśmy na YouTubie twój kanał.
A powiedz mi, dlaczego tu przyszliście? A jesteście stąd w ogóle? Czy gdzieś z okolic?
Jesteśmy z Wrocławia.
Mm.
E, wiesz co, w zeszłym roku szliśmy tą dłuższą trasę, a w tym roku ze względu na to, że idziemy ze znajomymi, oni idą pierwszy raz w ogóle wyrypę i stwierdziliśmy, że piętnaście kilometrów będzie takie akurat.
<laughs> Jak widać, schodzimy tylko po to, żeby zaraz wejść z powrotem na górę. No, niby chmur nie ma, widoki są jakieś, ale jakoś nie są fenomenalne, ponieważ nie ma słońca i to sprawia, że jest jakoś tak ponuro i smutno na szlaku. W połowie piątego kilometra, prawie po godzinie marszu, niebieski szlak rozcho- rozchodzi się z czerwonym. Eee, niebieski idzie w stronę Waligóry, a czerwony idzie na jeden z najwyższych szczytów w okolicy, czyli na Szpiczak. Zobaczymy, jak będzie z drogą na szczyt, ponieważ może być bardzo ślisko. Z tego względu, że zbocza Szpiczaka są bardzo strome i może być ciężko z podejściem pod górę bez raczków, ale zobaczymy. Ja tak czuję, że raczki są mi bardziej potrzebne na zejściach niż na podejściach, ale z powodu, że lód występuje w dużej mierze tylko na szlaku, to stosuję taką technikę w podejściach i zejściach, że idę zaraz obok, gdzie tego lodu jest e, dużo mniej. Więc taka rada, niech to szlaka, że jeśli nie macie raczków, to niekoniecznie trzymajcie się wyznaczonej ścieżki, bo czasami podejście w miękkim śniegu jest bezpieczniejsze niż na ubitym szlaku.
Docieramy na szczyt Szpiczaka, a niektórzy śmiałkowie postanawiają wejść jeszcze wyżej i zdobywają wieżę widokową. A musicie wiedzieć, że to jest wyjątkowa wieża, ponieważ znajduje się pośrodku Sudetów i stąd rozpościera się najlepsza panorama na całe Sudety. Jeśli traficie na ładną pogodę, macie całe góry, całe Sudety w zasięgu swojego wzroku. O, i bardzo ważne, żeby co jakiś czas się posilić, ponieważ na takiej wyrypie spalamy dużo kalorii. I tak, co jakiś czas musimy się napić, ponieważ gdy się odwodnicie, to tracicie siły. I najlepiej co jakieś czterdzieści minut do godziny zjeść jakiegoś cukierka, batona, kanapkę, baton, tego żela albo banana, banana, jak żeby mieć energię i siłę do dalszej wędrówki. Z dwudziestu ośmiu kilometrów pokonaliśmy dopiero yy, niecałe pięć i pół kilometra, więc yy, przed nami jeszcze trochę drogi. Dlatego też krótka przerwa tylko na złapanie oddechu i lecimy dalej. Udało mi się podejść na szpiczak bez raczków, co było trochę nieodpowiedzialne, ale mam w sobie geny Wiedźmina. <laughs> Dlatego też zrobiłem to, ryzykując swoje zdrowie. Ale zobaczymy, jak będzie na zejściu. Na zejściu jest dużo bardziej bezpiecznie, więc jakby coś, nie będę się wygłupiał i zakładam raczki. I przestałem liczyć, ile jest tych podejść. Co chwila jest góra, dół, góra, dół. Jak na górskiej kolejce. Niezły test na wydolność i siłę. Uff.
Ech, minęły prawie dwie i pół godziny marszu. Zostałem sam na szlaku. W nogach już prawie dziesięć kilometrów i siedemset metrów przewyższenia. I jeszcze drugie tyle przede mną przewyższenia, a kilometrów osiemnaście. Czyli, jak powiem, prawie mamy z górki. Teraz idziemy jakąś polną drogą. Jest trochę wypłaszczenia, więc jest to moment na regenerację, złapanie oddechu. Można sobie zadać pytanie, czemu się chodzi na takie wyrypy górskie? Przecież mogę sobie sam pojechać w góry, pochodzić. Szczególnie, że w górach mieszkam i to tych. Więc czemu? A to temu, że fajnie jest poznać innych ludzi, którzy mają taką samą pasję jak ty, jak ja. E, uczestniczyć w tym wydarzeniu, dzielić się emocjami, przeżyciami, doświadczeniem. E, no i oprócz tego e, chyba ten element rywalizacji. Myślę, że jak chodzę sam po górach, chodzę ciut wolniej. Chociaż i tak wszyscy dostaniemy na mecie ten sam medal, więc nie ma tutaj jako takiej rywalizacji o podium. No ale taka satysfakcja, że przeszło się ten szlak w miarę krótkim czasie. Ale oczywiście są tu ekipy piknikowe, które biorą sobie podkładki do siedzenia, herbatkę, kanapeczki i tak dalej. I traktują te wyjście jak, jako takie rekreacyjne ze znajomymi, z rodziną. Więc jest to super miejsce na, na spędzenie czasu wolnego w miłym towarzystwie. No, poza mną, bo idę sam, ale zaraz kogoś dogonię. Zagadali mnie, e, przeskoczyliśmy tutaj kawałek asfaltowy, na którym można się było zregenerować, chociaż nie za bardzo, bo takie tempo narzucił tutaj rozmówca, że musiałem iść i dyszeć. Jesteśmy w Kowalewie i teraz zacznie się wspinaczka, bo ten naj, najspokojniejszy fragment szlaku mamy za sobą. Teraz będzie ostro pod górę, więc trzymajcie kciuki.
Bardzo proszę.
Przerwa na złapanie oddechu i małe co nieco. Mamy już w nogach szesnaście kilometrów. A tutaj znajduje się właśnie za kamionką e, punkt kontrolny, gdzie podbijamy sobie, dostajemy pieczątkę, że nie oszukaliśmy, nie zobaczyliśmy gdzieś trasy, albo nie przejrzeliśmy się gdzieś w krzakach. Więc tu piecząteczka sto cztery. To szkoda, że nie jest sto dwa, było jak czołg. A na postoju jest zupa pomidorowa, banany, cukierki, herbatka, a bułka prywatna. Krótka przerwa na regenerację i ruszamy dalej. A dalej przed nami jeszcze dwanaście kilometrów. Szacowany czas przejścia to jakieś dwie i pół godziny, więc jakoś nie będzie okrutnie. Tym bardziej, że jest chyba przed trzynastą, więc latarka raczej się nie przyda dzisiaj. Ale teraz będzie jedna z, znaczy z mocniejszych podejść, ponieważ jesteśmy prawie najniżej na całej trasie, a przed nami mocne podejście i później jeszcze będzie między innymi Waligóra z takich mocnych podejść. Wow. Piękne te góry. Kocham góry suche, kamienne, e, wałbrzyskie, całe Sudety. No i gumolnik mały zdobyty. Nie ukrywam, nie było łatwo. E, ale uważam, że punkt e, z jedzeniem powinien być na początku asfaltu, gdzie tam się szło, nie wiem, z dwa kilometry po asfalcie, e, gdzie jak ktoś by zjadł, to miałby czas na to, żeby przetrawić, a tak po zjedzeniu wspinaczka od razu na górę. No nie jest to łatwe. A jeszcze nie daj Boże, ktoś usiądzie i się rozsiedzi i te mięśnie zaczynają tak odpoczywać i później na, na, na nowo trzeba je wprowadzić w ruch. Nie jest to łatwe. Podpowiedź, żeby zdobyć szczyt, najlepiej iść we własnym tempie. Nie musi być to szybko. Najważniejsze, żeby iść systematycznie, jak lokomotywa, krok po kroku do góry. Nie musicie robić tego szybko, biec. Wtedy tak naprawdę najszybciej skacze wam tętno, brakuje wam oddechu, a jak będziecie robić to powoli, Bez presji osób trzecich, które biegną przed wami, tylko będziecie się powoli wspinać, to dokonacie tego bez problemu. No albo przynajmniej bez większego. A jeszcze z jakieś dwie godziny temu byliśmy tam, na szczycie Szyszaka. Siusiaka. Przepiękna panoramka. Co prawda brakuje tutaj trochę światła, które byłoby w drugą stronę, żebyśmy widzieli coś więcej niż szarości, ale jest pięknie. Tutaj idzie ekipa, z którą od jakiegoś czasu podążam gdzieś w okolicy, a my teraz idziemy w dół i przed nami jeszcze kilka podejść, a chyba najostrzejsze to będzie na Waligórę. Uff. I mam nadzieję, że będzie od tyłu. Chociaż zejście tym stromym zboczem Waligóry nie musi być przyjemne o tej porze roku. Jest jak tu głośno na tym szlaku. O, słonko wyszło, zrobiło się pięknie.
Jakim tempem zdjęcia, bo nigdy nie miałam. Właśnie takim.
Awantury na szlaku, bo za szybko mąż idzie.
Ja zawsze już mówiłam, że nie.
Teraz wchodzimy, już końcóweczka została, teraz wejdziemy sobie na, nie wiem na co, a później chyba na Waligórkę, postój w Andrzejówce i, i zbiegam, tak, tak, zgadza się, mieszkam tutaj, ale e, podtrzymuję tradycję, niech to szlaka. Pamiętam tylko główne pasma gór, <laughs> szczyty, a resztę improwizuję. No jest taka pogoda, że raczki jest dobrze mieć w plecaku. Część ludzi zakładała raczki na zejściach, wejściach. Ja co prawda cały czas sobie w plecaku, ale nie bierzcie ze mnie przykładu. I pamiętajcie, że podchodząc pod górę, jeśli zobaczycie, że ktoś idzie przed wami bez raczków, to nie idźcie w bliskiej odległości za nim, ponieważ może się poślizgnąć i was podciąć i możecie się nabawić kontuzji. Tak jak pani w Tatrach, na którą spadł pijany pan, jemu się nic nie stało, a ona miała połamany obojżyk bodajże. Z tego morału płynie taki, że <laughs> idąc z góry należy pić, jak nie macie raczków. Żartowałem, nie róbcie tak. Ach, pić to możecie tylko wodę, żeby się nawadniać, właśnie.
Piękna Waligóra. Góra, która znajduje się w Koronie Gór Polski, eee, którą dzisiaj za chwileczkę będziemy zdobywać. Ciekawe od której strony. Ech, to teoretycznie powinienem wiedzieć, bo powinienem to sprawdzić. But. Ale może najpierw zejdziemy do Andrzejówki, która jest tam w dole, bardzo proszę. W okresie świąt, gdy było więcej śniegu, to cała ta góra była zawalona dziećmi. Teraz tylko śmiałkowie, którzy nie boją się <laughs> lodu. Szybki wjazd do Andrzejówki, żeby załatwić swoje sprawy i wspinamy się na Waligórę. I to raczej chyba od tej strony stromej strony. Ciekawe, czy raczki będą potrzebne. O, Andrzejówka, dzień dobry. A, muszę wam powiedzieć, że pan Andrzej, który prowadzi Andrzejówkę, jest bardzo miłym panem. Pozdrawiam, panie Andrzeju, gdybyś to oglądał. No i zdobywamy szczyt Waligóry. Ach, najtrudniejsza góra technicznie do podejścia. Lód wymieszany z piachem. Bez raczków. To jest szaleństwo, żeby tu podchodzić. Ale jesteśmy. Było kilku śmiałków, którzy schodzili, wchodzili na Waligórę bez raczków. Powiem szczerze, że trzeba być albo szalonym, albo urodzonym w, w czepku. Teraz przed nami właściwie już same zejścia. Jesteśmy na dwudziestym trzecim kilometrze, czyli mamy jeszcze e, pięć kilometrów. No teraz obchodzimy Waligórę. Idziemy z powrotem w kierunku Andrzejówki. Co prawda można byłoby w tym miejscu oszukać delikatnie i nie wspinać się na Waligórę, ale nie po to idziemy na wyrypę, żeby oszukiwać. Jak to powiedział jeden z uczestników, no jeśli tak chcesz, to możesz tak robić. Oczywiście to są twoje pieniądze, twoje decyzje, ale wtedy byłoby trochę niehonorowe przyjąć na mecie medal, który jest wręczany każdemu uczestnikowi za przebycie pełnej trasy. I ja się z nim zgadzam. Przed nami jeszcze jedna atrakcja na szlaku. Tutaj z przełęczy pod Waligórą odbijamy na żółty szlak i idziemy na zamek na Radosno. Zamek to chyba za dużo powiedziane. To była jakaś bardziej jakaś warownia, a w tej chwili został po niej tylko taka jakby wieża, ruiny właściwie. Ale za chwileczkę wam pokażę i sami to ocenicie.
Jak widzicie, z zamku została taka jakby wieża. Czasami stąd wypadają kamienie. A, no teraz idziemy tu w dół. Stąd teraz, kiedyś to pewnie nie było drzew, a teraz trochę nie ten, zarastają w widok, ale stąd się sobie widok na Sokołowsko i na dolinę całą. Więc było to piękne, wspaniałe miejsce do obserwowania e, ruchów wojsk albo kupców. A teraz idziemy w dół. No i zeszliśmy żółtym szlakiem. E, jesteśmy już niedaleko Sokołowska. Swoją drogą, jeśli kiedykolwiek będziecie w Sokołowsku, to warto sobie podejść tym żółtym szlakiem tutaj na zameczek. Przepiękne podejście. E, myślę, że w takiej dolince myślę, że nie będziecie e, zawiedzeni. Hmm. Chce być przede mną, ale zaraz wymięknie i odłożę aparat i będę przed nim. No, więc polecam wam, żebyście byli tutaj w okolicy. A tymczasem zostało dosłownie, nie wiem, dwadzieścia minut marszu taką oto drogą techniczną, więc tak jak już byśmy byli na mecie. Pe, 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 pe. O, wspaniale, wspaniale. Pierwsza e, wyrybka w tym roku. Można się zastanawiać, czy warto wyruszać na wyrypę, którą mam wokół domu właściwie. Odpowiadam wam, że tak. Po pierwsze, poznałem bardzo fajnych ludzi. Po drugie, <laughs> poznałem swoich widzów, czyli może was. I spędziłem bardzo sympatycznie, aktywnie dzień. Się tylko cieszyć. Mam takie miejsce na ziemi jak góry Suche.
I mamy kolejnych uczestników dobiegających do mety. Wielkie brawa! Wielkie brawa!
I dobiegamy do mety!
Cudownie! Wielkie brawa!
<laughs> Dziękuję.
Wielkie brawa dla Ciebie!
Gratulacje. Dziękuję.
Gratulacje!
Wspaniale! Uwielbiam. Gdzie byliśmy? <laughs> Kolejny medal zdobyty. Nie ze złota, ale nie robię to dla pieniędzy, robię to dla przyjemności. Zajęło mi to sześć godzin i czterdzieści osiem minut, dwadzieścia osiem kilometrów, tysiąc trzysta metrów przewyższenia. Moi drodzy, leci muzyka, bawimy się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Niech to szlak.